Dobry wieczór, siemanko. Już 22. Starczy dzisiaj tego zasuwania. Cały dzień na ogrodzie, potem jeszcze sprawy. No i na koniec dnia jeszcze troszeczkę treningu zostało. Dzisiaj to już tylko takie obijanie. 25 minut orbitreka i potem 35 minut, 40 minut maksymalnie treningu. 6 serii wiosłowania po 30 sekund, potem zabawa z ciężarkami, brzuszek, rozciąganie i koniec. Jeszcze z jedna, dwie seryjki wiosłowania po 40 sekund tylko zrobić. Stoperek leci, gotowy i poszło. Pobawić się trochę. 6 razy 40 sekund. Fajna zabawa. 6 seryjek, brzuch, grzbiet, delikatnie. Jak takie obciążenie jest. Nie chcę się aż nawet trenować, ale swoją normę zrobię delikatnie, nie muszę się męczyć aż tak bardzo. Ale delikatnie rano rozruch, wieczorem zabawa. Na macie trochę, trochę na siłowni i cały czas coś się robi. A u was jak tam? No i jeszcze jedną seryjkę. Porozciągam się chwilkę i koniec. Więc miłego wieczorku i dobranoc do rana.